Rozdział drugi. Kilkunastu zniecierpliwionych Paryżan tłoczyło się wokół czegoś, co wyglądało jak dwumetrowy pilot od telewizora, który jakiś olbrzym wbił w chodnik. Przed tą wieżą na całej długości ulicy, jak okiem sięgnąć, stał rząd identycznych rowerów. Były szare, wyposażone z przodu nad kołem w srebrne koszyczki. Elodie sapała w kark stojącemu przed nią facetowi. Jej jasne włosy były dłuższe niż wtedy, kiedy widzieliśmy się po raz ostatni, a koński ogon mocniej związany. Pozostawiła za sobą amerykańskie doświadczenia i teraz była ubrana w rozkloszowaną szarą spódniczkę i dopasowaną białą bluzeczkę, a pod pachą ściskała torebkę. Klasyczna paryska mademoiselle. Nie, zdecydowanie nie mademoiselle. Pracując intensywnie nad rozwojem swojej osobowości, przestała być panienką. Stała się w pełni ukształtowaną francuską damą. Dokładnie wyglądała nawet jak własna matka. To przerażające, pomyślałem, żeby już w wieku dwudziestu sześciu lat wyglądać tak, jak się będzie wyglądało do końca życia. W tym momencie używała całego swego w pełni rozwiniętego paryskiego sprytu, żeby nie tracić czasu i ominąć kolejkę do wypożyczalni. Jeśli dobrze załapałem, o co chodzi, to Elodie tłumaczyła znękanemu mężczyźnie, jak należy logować się do systemu Velib. Biedak pocił się, zgrzytając zębami, i widać było, że już mu się całkiem odechciało jazdy na rowerze. Niech pan naciśnie zielony guzik. Zielony guzik z literą V. O, tu!